Jakie są trzy cechy idealnej dziewczyny?
No mi się zdaje, że jak jest mądra, no ładna jest i jeszcze nie wiem, ma ładne oczy.
Ładna, mądra, sprytna i dobra.
Żeby nie była wyższa ode mnie. Tak, no żeby no ładna była. Inteligentna.
Dobrze, jakby była mądra, zaradna i no i ładna też, nie?
Na pewno przede wszystkim moim zdaniem poczucie humoru, a tak w sumie, no nie wiem, nie znam się, ale na pewno moim zdaniem przede wszystkim głównie poczucie humoru. To jest bardzo taka ważna cecha moim zdaniem. Dystans do tych żartów, żeby, nie wiem, nie lubię takich osób, jak na przykład obrażają się o byle co czasami. Taki dystans do siebie trochę między innymi. Żeby nie była wyższa ode mnie, przede wszystkim to jest bardzo ważna rzecz, bo to by było trochę dziwne.
Szczupła, szczęśliwa, ładna.
Jakie są trzy cechy idealnej dziewczyny?
Inteligentna, na pewno, lojalna i o, żeby była ładna.
Okej.
Nie wiem.
Proste włosy, nie być gruba i chodzić na siłownię.
Musi być pewna siebie, realizować swoje pasje i przetrwać tydzień sama w lesie.
Dziękuję.
Dobra, dobra, dobra.
Nie wiem.
Uśmiech, charakter i wygląd.
Żeby była ładna, miła i dobra.
Żeby nie była gruba, proste włosy i co jeszcze może być? Serduszko dobre.
Nie wiem.
No, na pewno musi być otwarta. Na pewno musi być uśmiechnięta i dobrze nastawiona.